To będzie, kurde, nazwę ten odcinek najlepszy mecz w moim życiu. 5 gości i 5 się nie rusza, boty stoją na respie. No, kurek poszedł fragi zdobywać. Czekaj, ja od razu biorę kosę i idę na T-spawn zobaczyć, o co chodzi tam. Bo nie mogę uwierzyć, że goście stoi tylko AFK. To jest żenada, ty, to co się dzieje w CS-ie.
Bez kitu, kurwa.
I patrz, i wszyscy pójdą od razu rush. Bez zastanowienia. Czekajcie, chłopaki. No, gościu co rzuca granaty pod siebie. I patrz, stoją się nie ruszają, zobacz. The fuck?
Czaisz to?
To jest dno. Jak w to kurwa grać, ty mi powiedz.
To chyba 1.6 nie jest tak zjebana jak to.
Najlepszy mecz ever. Ty, ja mam statystyki 0-0-0. A ja pierdzielę, nie będę ich zabijał, będę tylko biegał na resp. Pobiegam.
Ale jak to jest kurwa możliwe?
No normalnie, gościu któryś, wiesz, zlogowali się w 5, pewnie. Wystawili boty i po prostu stoi AFK cały czas. Dobra, gościu już dwóch zabił. No garniesz, to najlepszy kurde mecz ever.
Może awans dostanie?
Co ty? To jest... Badziewie, że chuj. <clears throat> Nic, tylko sobie latać po BS-ie.
Jeszcze takiego meczu my kurwa nie mieli.
Najgorsza rzecz, jaka może się trafić. Ja miałem coś podobnego, ale kurwa, no dwóch stało, nie pięciu. Patrz, goście nawet nie umieją trafić ich. Ogarniasz to? Nasz team jest tak rozgarnięty. Kurwa, kurwa. Kurde.
Pierdolę, żeby bota nie trafić, ty.
I to stojącego w miejscu. Który kupuje mołotowy, ten kupuje. Będę mu wchodził w mołotowy.
Masz bana sklei?
Będę próbował. Nie rzucaj, idiotu.
Ja nie rzucam.
Niech ten rzuci, kurde. Patrzę, ty zadowoleni. No i teraz nie rzucił podpalającego.
Nie wierzę w ten mecz. <clears throat> I oni sami siebie się atakują, ja pierdzielę.
No też nie. Ty mnie zaatakował frajer.
Obyś rzucił tego zapalającego, ja ci wskoczę pod ten kurde zapalający ze 3 razy. No! Patrz, jak wszyscy biegną, ty!
Biegnę, ja już mam tą grę wyjebaną. Co to za gra?
No to jest gówno, nie gra. Patrz, i zachodzi. To jest żenada. Ech. Normalnie wstyd, wstyd, co się dzieje w tej grze. O, wziął zapalający w rękę chyba. Nie, nóż. Patrz, teraz nagle żaden nie rzuca zapalającego, no nie?
Ja choik zblokuję, kurwa.
Nie.
A wiesz, mogą się teraz pochwalić, nie? Jak to kurwa staty mają.
No wiesz, no, wbiją statystyki, zadowoleni. O, o. No idioto, za późno rzuciłeś tego Mołotowa. <clears throat> I to od razu dzisiaj poleci sobie na kanał, no nie? Jaka ta patola dzieje się w CSGO.
Nie no, to jest kurwa już żenada.
Boże, kurek dojebał teraz.
No.
<laughs> Jeszcze 2 razy. O nie, mam statystyki -1. <clears throat> Dobra, nie będę zabijał, bo jeszcze 2 członków i zostanę zbanowany. Nie chcę. Ja nie jestem tobą, żeby mieć bany na 7 dni.
<laughs> Wypraszam to sobie,
No co?
że dostałem bana, to tylko przez przypadek.
Ta, przez przypadek to się dzieci robi.
No i ciebie.
<clears throat> Czekaj, no rzuć tego Mołotowa, ziomek. Rzuć Mołotowa, rzuć Mołotowa.
Nie mam Mołotowa.
Nie ty. Kurwa. Który rzucił Mołotowa?
Ja.
Kurde, za późno.
<clears throat> Ach, te piękne kurwa Counter Strike 1. Tfu, Counter Strike. Zobacz, 10-0. To się kurwa nazywa.
Czyste dno.
Dobra, popatrzmy, co oni robią. <clears throat> Ty, tak naprawdę to można nagrywać taki odcinek. Ustaniesz sobie w miejscu i czekasz, a ona spawnie i wszyscy się zabijają. No i co to miało być?
Nie wiem, ta gra nie ma sensu w ogóle to.
<clears throat> Wyszedłbym, ale to zaraz ban poleci. Jakie masz gówno? A, chujowe.
Tu skinów nie mam.
A, jo, faktycznie. <laughs> Assault. Oni naprawdę nie umieją boty celnąć, ty. Ty kurwo.
No zajeb!
Ta, i bana dostanę, nie na 7 dni. Pierdol się, gościu. <clears throat> O, dobry, dobry.
Co?
Będę ich wkurwił. No jedyne, co może tak naprawdę tutaj teraz robić. Spierdalać. <clears throat> Niech łykają. No i kurek widzę zdobija sobie te staty.
Ja to mam wyjebane.
A jak to nie mieć wyjebane? Który chce zrobić ace'a, ale mu cały czas <laughs> zabierają. O kurwa. Dobra, wezmę to wywalę, bo to wstyd. A tu co mam? Pierdalaj, felu. Z tym gównem. Skar 20. O, wyrzuciłem wszystkie bronie.
Nożu jeszcze nie wyrzuciłeś.
Bo noża się nie da przecież, idioto. Dobra, już pierwszy padł, drugi padł. A już ace'a nie zrobisz. <clears throat> <clears throat> O nie, ostatnia runda pierwszej połowy.
Сейчас аккуратнее, они могут проснуться, это прикол какой-то.
Co ten dzieciak pierdoli?
Nie wiem, bo coś ma mikro chujowe i mu strasznie trzeszczy. <clears throat> Już go zaatakował, idiota. I cyk, i fu. Jaki falus, ty! <laughs>
No.
Kurwa. Jakiego falusa zrobiłem?
Ty Pace'a nie może zrobić.
Widzę właśnie, cały czas ktoś mu zabiera. Dobra, niech idą, to zrobią szybko.
Wiesz, jak się może teraz po staty 33, 3-0.
No nie, pro player.
<laughs> Ty, no ale to jest niemożliwe, żeby jeden człowiek zalogował się na Steama.
Nie, może to wiesz. W kilku kurwa się tak zgromadzili. Po prostu boty. Czekaj, kurek nie biega, jej. Frajerze.
Ale idę ich powkurwiać, nie będzie Ace'a.
<laughs>
Ja nie zdążyłem.
Piękny kurwa mecz, po prostu piękny, aż szkoda słów. O nie, jeszcze nagrody za to poszły, no ja pierdzielę, wstyd.
Bez kitu.
Najlepszy odcinek na YouTubie ever.